Hej, witam Was na losach, tak dokładnie na znowu pełnej skarbonce. Jest to jakby takie trzecie podejście, jeżeli chodzi o ilość tych losów, czyli 19, wkład jest to 38 zł. Poprzednie dwa odcinki właśnie też bazowały na tym, żeby właśnie sprawdzić, ile da się tutaj z tej świnki wyciągnąć. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Zapraszam Was, kochani, do oglądania. To co, na nic nie czekamy, tylko szukamy. 14, patrzymy, czy jest 13 jest, ale 14 nie ma. 29 nie widać. 22. Oczywiście tutaj ze mną możecie sprawdzać na bieżąco albo z takim wyprzedzeniem, jeżeli szybciej sprawdzacie. To się da szybko sprawdzić, ale nie o to chodzi, żeby te losy tak szybko przeleciały. Troszkę tutaj poszukajmy. 27 nie ma, 13 nie ma, blisko było, 22 nie ma i 18 niestety także nie ma. Więc już kolejny losik, drugi mamy niestety pusty. Patrzymy dalej. Szukamy 22, a mamy obok. 30 nie ma, 16 nie ma i siódemki no też nie ma, więc wszystko odpadło, wszystko. To kolejny. Patrzymy. No, zobaczymy, jaki będzie właśnie wynik końcowy. Jestem ciekawa, czy z tych świnek da się tutaj coś tak nawet fajnie wyciągnąć, czy też to jest właśnie taka strata właśnie pieniędzy. O, mamy szesnastkę. Wiecie, no może być strata też pieniędzy, też mi się tak wydaje, że ciężko tutaj, ale jeżeli czasem wystarczy jeden losik właśnie i żeby wpadła właśnie fajna wygrana. Mamy 2 złote chociaż, więc już coś tam dzisiaj mamy. Fajnie. Oby to nie był koniec, oby nie. Patrzymy, 17. Ja nie widzę. 25 nie ma, było blisko. 16 nie ma i 27 też było blisko, ale nie ma. No to nie ma. Ósemka, 24, jedynka i 30 nie ma. No to nie.
Kolejne szukamy. Tu nie widzę. O, mamy jedynkę. A nie, przepraszam. Widzicie? Nie zauważyłam, ale jednak mamy 26 i nawet jedynkę. 4 zł. Czy będzie wszystkie? Czy będą? Nie, bo 25 i 17, więc nie, ale mamy dwie monetki po 2 zł, czyli 4 zł. No pięknie. To już zawsze lepiej wygląda. A już bym przegapiła tamto. 17. Chyba tak się nie wierzy, że tam coś będzie i dlatego tak człowiek od razu myśli, że przegrana. 21 nie ma, jest 22. Ale my szukamy 21. Patrzymy dalej. 15. Oczywiście obok jest. 3 nie ma. 13 nie widać. A 17? No nie. To 18 było. Szkoda, że nie szukaliśmy 18, bo byłoby 20 zł. No to już byłoby ładnie. Nawet 18 nie ma. 8 nie ma. 19 i 27 niestety nie ma. Znowu będzie dużo pustaków. Pewnie tak, jak to we wszystkim. 13 nie widzę. 25, 22 i jedynka. Na to wychodzi, że nie mamy. No to kolejna. 26 nie ma. 23, 15. No i ostatnie nie mamy. Idzie błyskawicznie, no bo tu jednak możemy sobie pozwolić na takie błyskawiczne sprawdzenie. 24 nie ma, dziewiątki także nie, 16 i 28 szukamy, ale nie ma tego. Patrzymy dalej. 27. Nie widzę. 25. O, mamy 25 i zobaczcie, że jest tu piątka. Miłe zaskoczenie. 21 nie ma i 29 nie ma. No, mogliby tak do dyszki nam dobić, ale piątka też cieszy. Fajnie. Mamy piątaka. Coś tam składamy, ale powoli kończą się te losy, więc niech to będzie takie już szybsze składanie niż powolne. 28, 25 nie ma, dziewiątka, 16 nie ma. Bardzo blisko było wszędzie, ale nie ma.
Kolejne. 16 nie widzę. 15, 22 i 7 nie ma. Szkoda, że nie 8. Szukaliśmy, szkoda, że nie szukaliśmy ósemki. Byłoby świetnie. Kolejny losik i zostaną jeszcze dwa poza tym, więc trzymajmy kciuki, żeby jeszcze coś wpadło. No bo póki co to nie widać, żeby tutaj miało coś wpaść. Na pewno nie w tym losie. A może w tym przedostatnim. 12 szukamy, ale nie widać. 21 nie ma. 30 nie widzę i 27 także nie. Więc nic z tego. Ostatni losik, kochani. Tutaj mamy ostatni losik. 21 nie ma, oczywiście jest obok. 7 nie ma. 12 i 15 nie ma niestety. To kochani, czas na podsumowanie. Zobaczymy. Wiemy na pewno, że świnka była taka dosyć, zachowała się jak taka prawdziwa świnia, ale zobaczymy, w jakim stopniu była właśnie taka świniowata ta świnka, ile nam przyniosła, ile tutaj odzyskamy. Dobrze jest jeszcze na podsumowaniu, przed podsumowaniem obejrzeć losiki, ponieważ wyhaczyłam tutaj, że przecież jeszcze 22 jest. Dobrze, że jakoś mi się to rzuciło w oczy, bo powiem Wam, że już podsumowanie podałabym inne, czyli jeszcze lepiej wyszło, bo mamy 4 złote, nie 2, a więc fajnie. No mam nadzieję, że w tamtych już nic nie było widać. Myślę, że nie, to ta 22 mi się teraz dopiero rzuciła w oczy. I tak, mamy wygrane 3 losiki, kochani. Jeden właśnie po piątce i dwa po czwórce, więc mamy 13 zł odzyskanych, czyli świnka ma jeszcze nam do kiedyś w przyszłości do oddania 25 zł, ponieważ 25 zł to jest nasz dzisiejszy minus. I ja Wam, kochani, tutaj zrobię takie podsumowanie tych trzech odcinków. Na koniec zobaczymy właśnie jakby pod pierwszy, drugi i trzeci. Wiadomo, że oglądaliście, ale wiadomo, że to też można zapomnieć o tym. Ja sama czasem zapominam, co było wtedy. Więc tutaj wkleję Wam właśnie takie podsumowanie i możecie zobaczyć, że jest bardzo podobne, więc na taką samą ilość tutaj losów mamy podobne kwoty uzyskane, więc tak jakby test został przeprowadzony.
Widzimy, jakie są efekty, jakie wyniki. Oczywiście mogło być też tak, że jedna nam się trafiła na przykład główna i już te nasze statystyki idą w łeb, ale zabawa jest taka, że się bawimy właśnie w te statystyki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, no to bardzo się cieszę. I oczywiście fajnie byłoby, gdybyście zostawili tutaj łapki. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika i zapraszam na kolejne odcinki, czy to z losami, czy to zakłady, czy to zdrapki. No już zobaczymy, co tam los przyniesie, <laughs> więc pa!